Halo, halo, buongiorno dziebongi. Mimo że godzina późna, to czuję się pełen energii, więc pomyślałem, że idąc tak z siłą rozpędu, nagram od razu drugi odcinek tego samego wieczora. Mimo że udostępnię je potem oczywiście w jakimś odstępie czasu, więc myślę, to tyle tytułem wstępu. Jestem rozgrzany w tym momencie na grę, więc nie ma co czekać. Lecimy z drugim odcinkiem. <clears throat> Interwał drugi. Ostatnio zakończyliśmy tutaj yy, w kościele, kaplicy, gdy Alma próbowała nas zabić za to, że byliśmy wyrodnym synem. Okej, mamy się spotkać z Holidayem.
Up here. Up here. You got more of those freaks heading your way.
Siemano.
Get in the building.
Dobra.
I'll meet you on the other side.
Tak jest. Ciekawe, Holiday, czy to twoje nazwisko, czy może pseudonim? Nie wiem, jesteś jak wakacje? Taki gorący, czy bez szkoły?
Man, you really pissed these guys off.
Nie wiem. Dasz se radę, ja tutaj posprawdzam wszystko. O.
It's me. I can't make lunch today. Oh, shit.
Czy co, zesrała się? No to niezły zrzut było słychać. Okej, lecimy. Chowam się, nim mnie zobaczą. Okej. Masz latarkę po oczach, nie działa? No to shotgun załatwi sprawę. Ała! Boli! Bio. Żryj. Ależ mnie sklepali. Dobra. Się kurde... O! Co my tu mamy? Nie strasz mnie tak. To twoja wina. Ja się tylko broniłem. S S. O kurde. Dobre wyjście z progu miał. Okej. No, w opisie gry czytałem, że usprawnili ten inteligencję sztuczną, ale widać, że przesadzili trochę z fizyką. Nie da się tu wskoczyć? Co my tu mieliśmy? Może pistolety zamienię na ten karabin. Amunicji dużo nie ma, ale Się przyda zawsze. Myślę, że lepszy użytek zrobi tutaj z karabinu niż z pistolecików. Chociaż na multiplayerze pamiętam, że nawet nieźle dawały sobie radę. Pojedyncze trafienie z pistoletu. Chłopie, nie wcinaj mi się w połowie zdania. Check in, check out. Okej. Nie wiem. Na wszelki wypadek. Przytul granat. Fuck off. A, to jest te wyjście. No dobra. Nie widziałem apteczki. No dobra, jednak się po nią cofnę. Może mi się przydać. Apteczka zawsze się może przydać. Dobra. Mały parkour. Jedziemy z powrotem. Da się jakoś szybciej? Ała! Kurde. Jak mnie sklepał. Chodź tu. Nie wiem, czy zauważyliście, ale w momencie, gdy włączam tutaj spowolnienie, gdy włączam tutaj spowolnienie, to... Okej. Dobra.
Stay out of my way.
Dobra, wracając do tematu, chciałem powiedzieć, że nie wiem, czy zauważyliście, ale kiedy włączam spowolnienie, to jakoś tak ekran faluje. Nie wiem w sumie, czy to jest widoczne na nagraniu. Się okaże. Gdzie ja mam teraz iść? Górą? Czy co? Hop. Jeszcze raz. Nie wiem, czy się nie da tędy pójść, czy po prostu ja jestem taką pierdołą. Nie, chyba nie tędy droga. No to gdzie mam iść? Kurde. Gówniaro. Czy ty przypadkiem nie byłaś już duża? No właśnie, doroślij.
Can anybody hear me?
Ile ty masz lat?
Yeah, I can hear you. It's Holiday. How'd you get away?
Osiem? Ja w twoim wieku miałem dziesięć.
I'm not Alice Wade.
Find someplace safe. I'm gonna make my way to you.
The replicas are everywhere. They're using the subways.
Huh, took you on a little ride.
Did they?
You could say that.
O, chyba jednak poleciała na jego tanią bajerę. Czy coś się wydarzyło, gdy mnie nie było? Oczywiście, wy się kurde bawiliście tutaj w jakieś romanse, kiedy ja rozprawiałem się z armią wroga. No tak.
All right. We're both still in one piece.
No Jezu.
I thought for sure you were dead.
Już chciałem do ciebie strzelić.
There's still time for that, I guess. Get in the building. I'll meet you on the other side.
Nie będziesz cholero strzelać do moich... W sumie nie wiem, kim ty dla mnie jesteś. Oła! O, apteczka, bardzo mi miło. Po raz pierwszy w grze nie jestem sam. Mam jakieś wsparcie. Chociaż pewnie i tak ja odwalę większą część roboty. Jezu, nie ten przycisk. Ui, oj, nie. Dobra, pewnie tam nie jesteś sam. Jebudu. Nie, shotgun na duże odległości to nie jest dobry pomysł. O! Co my tu mamy? Kołkownica. Gość jakiś przybity jest. Osłaniaj moje tyły. Wchodzę osłonię sam. <laughs> A masz. Pięknie trafienie. Piękne. Dobra. Chyba się z nimi rozprawiłem. Ale wchodząc do budynku jednak wyciągnę strzelbę. Nie, tam już chyba wszystko było. Co? A, karabin. Nie, wolę jednak chyba kołkownicę. Dużo mam amunicji? O. Nie tak dużo, jakbym chciał, ale nie ma biedy. Chyba jednak kołkownica. Dużo jest amunicji do karabinu. Dobra, pobawiłem się nim trochę, ale chyba zamienię. Jednak ilość amunicji w tym momencie robi różnicę. Czy no, definiuje mój wybór. Chcąc brzmieć mądrze. Wchodzę z buta. Hmm, tak. Bym chciał wejść, ale nie mogę. O, apteczka. Ui, Czy strzelanie do kogoś martwego w grze podchodzi pod bezczeszczenie zwłok? Pewnie nie. Aż ko- yy, bardzo dobrze. Mhm, czyli mam teraz iść tędy, a ty sobie tam zostań.
I'm gonna cut through these buildings. I'll meet you by the south warehouse, half a click from here.
Daję. W tym dodatku, tak czuję, jest wszystkiego więcej, gęściej, mocniej. Jakby nie ma takich chwil odpoczynku, jakie były w podstawce momentami, że mieliśmy szansę na swobodną eksplorację. Tutaj cały czas coś się dzieje. Wszystko jest jakby intensywniejsze. <laughs> Nawet fizyka, jak już wspomniałem. O, widzicie to, kurde, jakieś takie przeskakiwanie? Nie wiem, co to jest. Jakieś niedociągnięcia, może jakieś łatki były jeszcze do tej wersji, których mam, no, które mam niezainstalowane, które poprawiały jakieś glitche graficzne. Mam tylko podstawową jakby wersję tego dodatku, którą można zainstalować z płyty. Nie mam tej gry na żadnej z platform e, internetowych, takich no typu Steam G O G czy coś takiego. Tylko bezpośrednio z płyty. Wydanie, nie pamiętam kto to wydawał. Nie wiem, ciemno mam w szafie, nie widzę teraz na pudełku. Zresztą to, to chyba nie jest ważne w tym momencie.
What the hell's happening? Is it everywhere? Is anyone still out there?
Jakim ty kurwa jesteś pajacu?
Anyone but them.
Dorośli rozmawiają, nie wpierdalaj się. Hm. No, dorośli, chowasz się, kurde. No i co on mówił? Z ciebie nie przeczytałem. Dobra. Ale chyba sobie otworzyłem jakąś drogę, czy coś tutaj. A, no, oknem. Okej. Pyk. Pyk.
I'm getting reports from all over the city. There's still pockets of Delta Force out there. We're trying to set up an extraction point at a hospital a couple of miles from here. Auburn Memorial. <sighs> These freaks are everywhere, though.
I'm not far from there.
Good. You head for the hospital, we'll meet you there.
Mhm. Zaraz będzie rozpierducha. Tak dla odmiany. <laughs> Podniosę jakąś minę? A nie, to granat. O, sporo granatów. Bardzo fajnie. Masz w ryj. Tam chyba podjechała ciężarówka. Ała! O kur... Na szczęście granatów było dużo. Gdzieś tu. Chyba jeszcze mogę podnieść. No jeszcze jest jeden. Gdzie wy jesteście? Tu jednego widzę. Ale nie ma sensu w jednego gościa rzucać granatem. O nie, kur... Co ja widzę? Duzi. Żryj. Żryj. Ała! Ja pierdzielę, jak mi przywalił. Ja to stąd idę. Żryj. Dobra, dobrze było jakoś zajść od tyłu czy coś. O, w sumie szybko poszło. Słyszę gdzieś kroki. Chyba nie jesteś tutaj sam. Wszyscy? Hmm? Dobra, rozejrzę się tylko, czy nie ma tu jeszcze jakichś znajdziek. Tu oczywiście wskoczyć nie można na tą rampę. Więc pewnie będę musiał iść tam. W samochodzie coś? Nie tym razem. O, mam aż osiem apteczek. Całkiem dobra informacja. Nie przyjrzałem się temu wcześniej.
Have you seen them?
Seen who? The replicas?
No. This is something else.
What is it then?
I'm not sure. Be careful, both of you.
Jakieś dziwne dźwięki. Może wyjmę jakąś szybkostrzelną popierdółkę. To pewnie ty... Coś słyszę. Kurwa.
To pewnie te ciubakabry. Coś tam widzę. A gdybym tak ci... Co to było? Jakaś świeżyczka? Kurde. Jakieś działko. O, super. Jeszcze fajnie, jakbym coś widział. No, ten dym jest chyba zbagowany w dodatku. Okej. A gdzie you have one new message? Tak.
Seven days.
Tak, siedem dni. Nie ten film. A, to ta wieżyczka właśnie. No dobra. Może zrobimy z tego użytek. No to pewnie jest przydatne na jakieś większe ilości wrogów. Serio? Tak szybko? Ryj. Dobra, jedna wieżyczka postawiona. Nie wiem w sumie gdzie. No. Chyba nawet w dobrym miejscu ją rzuciłem. Patrzę, coraz więcej z nich lata tutaj yy, pułkownicą, to może i ja zamienię. No ile jeszcze? Jerzyk.
Shit. Looks like you got about twenty of those test tube motherfuckers heading your way. If you got any more tricks up your sleeve, I try 'em now.
Mhm. Dobra. O, zajebiście, żem to rzucił. Ze dwudziestu. Dobra, jedna jest tu, druga tam. Gdzieś jeszcze jedną bym postawił. Tylko gdzie? Dobra, chyba moje wieżyczki zaczynają robić robotę. Dobra, to jedną rzucę tutaj. A ja się skitram z shotgunem. Już jasna cholera.
Zrobiłem ci z mordy wycior.
Hold on there, buddy. I'm almost here.
Ała! A, no to zajebiście rozmieściłem moje wieżyczki. Dokładnie tam, gdzie ich nie ma. A oni stąd strzelają. Masz. Przytul granat. Niespodzianka. Do kogo ty strzelasz? Kurde, ciekawe, czy to kwestia po prostu zbagowanej no, grafiki w tej grze, czy tylko na Windowsie dziesięć jest ten problem. Czy po prostu było tak spieprzone. Szczerze wam powiem, że nie mam pojęcia, bo nie pamiętam tego. Zbyt duża przerwa była w moim ostatnim graniu w tą grę, żeby to pamiętać. O masz! Critical hit w kostkę. Ała! Skąd ty kurwa do mnie strzelasz? Aj, chciałem w torbę ci wjechać. Dobra.
I've got you covered from up here.
Super, teraz! Kurde, jak już po wszystkim, to teraz ty przychodzisz. Jeźdź ty tam pierdzielę, ja taką pomoc twoją. Tutaj nic. A. Czyli jeszcze jednak nie koniec. Ale mi go kurde ściągnął w powietrzu. No! Już? Koniec? Otwieraj. Takie bronienie kurde miejsca to moim zdaniem takie trochę sztuczne wydłużanie gry.
We're clear. Rendezvous at the door.
Ale jak kurde coś patrzę, że za dużo na nią chyba narzekam. No w sumie no kurde jest dobra rozpierducha, jest co postrzelać.
Glad to see you're in one piece.
Jest parę momentów, kiedy można się przestraszyć, więc chyba nie jest tak źle.
Long story short, the plan is to get Jen and regroup with what's left of Delta Force at the hospital. She's having a rough go of it. I know you guys deal with the spook house shit. But something tells me you've never dealt with anything like this before.
Mój stary był hydraulikiem. Widziałem wiele.
<laughs> Weren't you supposed to kill him?
I believe so. Yeah. This is not what she wants.
Okej. Ciekawe, co to znaczy.
Uh-oh. You go ahead. I've got your back.
Ty kurde cieniasie. Dobra. Osłaniaj mi dupę. Tylko nie wsuwaj się. Przypadkiem kliknąłem. Okej.
You see him too, don't you? Shit. No wonder Jen's having trouble.
Nie, ja wziąłem inną pigułę. Chyba ten towar był zbyt mocny.
Man, this is not right.
Jezu.
Yeah.
Okej. Nic tu nie ma. Ten towar chyba zaczyna działać z opóźnieniem. Dobra, tu nic nie ma. E, dobra, w sumie jeszcze się jakby ten interwał drugi nie skończył, ale patrzę, że odcinek trwa już ponad dwadzieścia minut, więc zakończymy na tym. Koniec odcinka drugiego. Jeśli Wam się podobało, to standardowo łapy w górę, jeśli nie, łapy w dół, ciśnijcie po mnie w komentarzach. Zapraszam do subskrybowania, udostępniania. Poza tym pozdrawiam wszystkich dzidowców i wypierdalam. Do następnego. Cześć.